Cześć widzowie, jak pewnie wiecie, ostatnio dwa razy zdarzyło się nam odpoczywać w ośrodkach Holiday Park and Resort, w Cieplicach oraz w Niechorzu. W dzisiejszym filmie skupię się na tym drugim, aczkolwiek polityka firmy jest praktycznie taka sama dla każdego ośrodka. Jeśli zdarzyło Wam się kiedykolwiek wypoczywać w którymś z ośrodków tej sieci, dajcie znać w komentarzu i napiszcie swoje odczucia, bo my mamy mieszane. A jeżeli chcielibyście docenić moją pracę nad filmami dla Was, to nie krępujcie się i pozostawcie lajka pod filmem. Z kolei subskrypcja wraz z dzwoneczkiem nie pozwoli Wam przegapić kolejnego filmu. W filmie pokażę Wam domek najpierw w środku, a w późniejszej części przejdziemy się po ośrodku. Ośrodek położony jest w fajnym miejscu, pomiędzy jeziorem Liwia Łuża a naszym kochanym Morzem Bałtyckim. Do jeziora mamy 5 minut spacerkiem, a do morza około 10. Holidaye są bardzo dobrze przystosowane dla rodzin z dziećmi. Wszechobecne place zabaw, baseny oraz liczne animacje to tylko niektóre atrakcje, dzięki którym nasze pociechy będą zadowolone. Także dorośli znajdą coś dla siebie. Atrakcje typu jacuzzi, siłownia zewnętrzna, boisko do siatkówki czy dobrze zaopatrzony bar miło zaskakują. A teraz, żeby nie było tak cukierkowo, ośrodek ma też trochę minusów. Pierwszym, który akurat nam się rzucił w Niechorzu, to to, że domkom przydałby się już mały remont, gdyż powycierane podłogi i deski na tarasie trochę straszą. Chociaż tu muszę wtrącić, że Holiday ewoluuje. Na przykład pomalowane deski na tarasach, jakie są w Niechorzu, w ośrodku w Cieplicach zostały zastąpione już trwalszą deską kompozytową. I tu brawa za decyzję. Kolejnym dość dużym minusem jest brak klimatyzacji. Klient i tak płaci za media według wskazań licznika, więc przy tak dużej inwestycji koszt klimatyzatorów byłby jedynym, jaki poniósłby właściciel. A w upalne dni, jeśli na parterze domku jest znośnie, to na piętrze jest nie do zniesienia. Następny minus to na tak duży ośrodek jest zdecydowanie za mało miejsc parkingowych, tak samo jak leżaków przy basenie.
Z braków to jeszcze można wytknąć brak drugiej toalety w domkach. Jak na 9 osób, jedna to trochę za mało, a jest miejsce na drugą, które aż się o to prosi. Zaznaczyłem wcześniej gdzie, więc jeśli jakimś cudem będzie oglądał ten film ktoś z zarządzających, to proszę sobie wziąć to do serca. Również czystość pozostawia wiele do życzenia, gdyż jak wpadła piłeczka za łóżko synowi, to po odstawieniu pod nim było pełno piasku i kurzu. A propos łóżek. Jeśli na piętrze są spoko, to ten narożnik na parterze nie nadaje się totalnie do spania. Można na nim usiąść, wypić kawę lub pooglądać telewizję, ale żeby na nim spać po rozłożeniu, co to, to nie. I jeszcze temat obsługi w recepcji. Tu znowu mieszane odczucia. W Niechorzu nie ma się do czego przyczepić. Mili, uprzejmi i ogarnięci. Z kolei Cieplice to jakaś masakra. Chaos, dezorganizacja i braki w przeszkoleniu sprawiali wrażenie sezonowych pracowników. A, i co jeszcze nam się podobało? Żeby nie było, że tylko narzekam. To to, że ośrodki położone są w atrakcyjnych lokalizacjach oraz że z pobranej kaucji można korzystać podczas pobytu, płacąc za jedzenie czy drinki w resorcie opaską przypominającą zegarek. Opaska ta służy również do otwierania drzwi, przez co nie trzeba przejmować się, że zgubimy klucze. Na temat apartamentów nie mogę się wypowiedzieć, ponieważ jeszcze nie było okazji w nich przebywać. Może kiedyś zrobię osobny film na ten temat. Ogólnie ośrodek prezentuje się bardzo ciekawie. Poza tymi minusami mogę go z czystym sumieniem polecić. Moja ocena to tak z 4,5 na 5 gwiazdek, która nie odbiega od oceny w mapach Google. Co do cen, nie będę się wypowiadał, ponieważ dla jednego może być drogo, a dla drugiego tanio. Co mogę jedynie powiedzieć, to to, że pakietami i subskrypcją można mocno zbić cenę. A, i co mi się jeszcze nie podoba, że za wszystko trzeba dodatkowo płacić. Jestem w stanie zrozumieć parking, opłatę za psa, łóżeczko czy wanienkę dla dziecka. Ale żeby trzeba było dopłacać za mikrofalówkę, ekspres do kawy, czy do największego hitu, który mnie bardzo rozbawił, czyli kabel do grilla elektrycznego, który stoi przed każdym domkiem, to już drobna przesada. Ech, miałem nie mówić o pieniądzach. Jeszcze raz pomimo wszystko polecam, zwłaszcza jak macie dzieci. Pamiętajcie, jest to tylko moja ocena, a każdy ma prawo do swojej. Jeśli macie podobne odczucia lub nie zgadzacie się z moimi, to wypowiedzcie się w komentarzu. Jeszcze raz zachęcam do zasubskrybowania kanału, a jeśli film się spodobał, to łapka w górę pomoże nakarmić algorytm. Teraz pozostawię Was, byście mogli zobaczyć, co obiekt nam oferuje na zewnątrz. Moją ocenę już znacie. Zobaczcie, czy Wam przypadnie do gustu. Do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!
3, 2, 1.